Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny odcinek z serii Gears Tactics. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku robiliśmy misję poboczną, że oczywiście, która nawet dość sprawnie nam poszła. A teraz robimy kolejną misję, czyli mianowicie uwolnienie więźniów, czyli potencjalnych możemy mieć kolejnych żołnierzy, ale to się jeszcze okaże. Nie będę brał tą misję, ponieważ ta modyfikacja, że nasze jednostki mają tylko 2 punkty ruchu, jest zbyt po prostu nam popsuje taktykę, a zwłaszcza jeszcze to jest taka misja, gdzie musimy uciekać przed bombami, więc myślę, że zrobimy po prostu tą misję uwolnienia więźniów. Jeden taki tutaj negatywny modyfikator, jaki widzę, to jest mianowicie, że jeśli właśnie wróg ma całe życie, czyli full HP, no to ma celność 200%, więc nie mogę zbytnio liczyć na właśnie liczyć na jakieś ochronę od naszych żołnierzy. No chyba, że kogoś uszkodzimy, więc będę się starał, aby to tak zrobić. Ale tak, bierzemy tę misję. Musimy wybrać oczywiście żołnierzy. Może bym właśnie wybrałby... A, tutaj jest Katin, który też ma pseudonim legendy jak Glenn. Ale chyba do tej misji pójdzie... Tak, Vanguard. Vanguard... O, na pewno support. I no i jeszcze ten Vanguard pójdzie w sumie. O, i tak to właśnie zrobimy. No i z takim właśnie teamem pójdziemy na tą misję. Mam nadzieję, że się uda na spokojnie. Myślę, że tak, dwóch żołnierzy pójdzie na jedną stronę, a Jack pójdzie na drugą stronę. No chyba, że będzie o wiele gorzej, no to wtedy zrobimy tak, że wszyscy żołnierze na jedną stronę, a później przedostaniemy się do drugiej postaci. Też tak można zrobić. No to co? Przechodzimy do odcinka. Oczywiście misja dodatkowa jest taka, aby zabić 8 przeciwników za pomocą tych uratowanych żołnierzy.
Mission's a basic rescue. Find the Locust torture pods, free the prisoners, get them back safe. And maybe dispense a little justice along the way.
The Locusts are keeping prisoners nearby. Let's go.
Kantus tam jest właśnie na lewo. Tutaj mamy na prawo właśnie kolejnego supporta.
Where up?
Ta misja, to znaczy ta mapa kiedyś była, więc mi się nie podoba to, że jest jakby powtarzanie tych map. A nic na to nie poradzę, takie już są te misje poboczne. A, czyli ty jesteś trochę tutaj wyżej.
Tutaj mamy skrzynkę. A kolejna skrzynka na przykład jest tutaj dopiero. Aha, czyli tak to się prezentuje. I teraz pytanie, czy idziemy najpierw po supporta, czy idziemy po heavy'ego? Dobre to jest pytanie. Bo gdybyśmy tutaj poszli, to byśmy już szybko wyeliminowali tych wrogów, byśmy tutaj po niego poszli na górę i byśmy później musieli się przebić jakoś przez ten most, ale potencjalnie gdyby przeciwnicy tutaj się spili na dole, no to byśmy mogli ich ostrzelać z łatwością. Więc niby to jest kolejny argument, aby pójść najpierw tędy. Bo gdybyśmy tędy szli, to niby przeciwnicy mogliby nas ostrzelać właśnie z tej góry. Więc myślę, że chyba tutaj pójdziemy. Ale też na spokojnie, bo jak pamiętacie, jak mają full HP, no to mają celność po prostu najlepszego snajpera świata. <laughs> Tak bym to ujął.
Solid copy.
O, a propos właśnie snajperów.
Wait!
Dobrze, że chociaż wezmę ten granatnik teraz.
Out of ammo!
A w jakimś tam stopniu ich wyeliminuję. Dam tutaj już tarczę. Nie chcę ryzykować zbytnio.
Yes!
I Jack zniknie.
Brace for attack!
Aha, czyli zrobisz mi wartę, a ty będziesz do niej celował. No dobra, nie jest tak źle jeszcze.
About damn time.
Mogło być gorzej, szczerze mówiąc.
Ready.
Jeśli ja rozumiem, to chyba... Na pewno, czy ty strzelisz? Bo tak trochę patrzysz się na mnie i nie wiem, jak to zareagować.
Okay.
82% szans na to, że możemy go zabić. Znaczy trafić. Dobra. Kończymy.
How's that?
Spróbujemy go trafić. No i nawet się udało. Więc może ta trucizna go zabije. Właśnie, musimy to w ciągu 14 tur zrobić tę misję.
We're up!
W ciągu 14 tur. Znaczy uratować ich, bo to jest główna kwestia, że trzeba ich uratować i dość szybko.
Go ahead. Affirmative.
Na wszelki wypadek może Jacka wyślę tutaj. A tutaj zobaczymy.
Heads up! Locust activity!
Bo nie wiem, czy nam się uda uratować wszystkich. Tak na spokojnie, bo ja troszeczkę obawiam się właśnie tej celności wroga. A, jeszcze Kantus jest, no tak, zapomniałem. A, większa obrona wam. No to jest problem. Chociaż mogę ci wartę usunąć, więc o tyle dobrze.
Not bad.
Solid copy.
Okay.
Dobra, tak to zrobimy. No, tak można zrobić.
Roger that. Cut down!
You got it.
Oj, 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 ja chyba bym tutaj nic nie robił w tej kwestii.
Watch it, here they come!
O, idziecie tam. Najgorzej jest Kantus oczywiście.
Go ahead.
I'm all out. Support on standby.
Dajcie punkt ruchu.
Rip them apart! No mercy!
I teraz zrobię to tak. Wejdę tutaj u góry. Dobra, zrobię jednak... Albo zrobię granat.
Outgoing frag!
O, i tam ci stracili już w końcu tego buffa. Jeszcze krytyk poszedł, dobrze. A co tutaj wam bym zrobił? Dobra, zrobię to tak. Lekko tutaj podejdę.
Hey, we've got incoming!
Widzę, że lubicie jednak, jak was troszeczkę szokuje to.
Let's make it happen.
A dobra. Otwieramy to. Oczywiście musimy być przygotowani, że jak go gotujemy, to przyjdą posiłki wroga. Witaj.
Heavy, reporting in.
Lekko wyminuję.
Outgoing frag!
I read you.
Hostile down.
Kurde, może bym... Nie, to jest zwykły support, a tutaj przecież jest tacy... Chociaż oni są w szoku, tak? Teraz musimy tam uciekać, czyli do tego pola.
Ready.
Teraz my go wyminujemy właśnie tak.
No prisoner.
Przy okazji troszeczkę się podleczymy.
Another one down. Yep.
Oczywiście to działa w przypadku jednostek sojuszniczych niż przy niej. Tutaj ja wiem też, że to jest gaz, ale wolę go wyminować, chociaż może... Nie wiem, czy ty możesz tak? Wiecie co, zaryzykuję.
Jestem zatruty, ale to nie jest jeszcze takie złe.
Ready.
No teraz możemy już na spokojnie grać w sumie.
Go ahead. Understood.
Koniec tury.
Bring it on, Grub!
Tej skrzynki już raczej nie będę zbierał. Aha, a jednak tutaj przyjdziecie. Niedobrze. Liczymy na coś innego. No, chyba was jaja bolą. Trzeba trzech boomerów dać. O mój Boże. Czy jak teraz to zrobić?
Time to make a move.
To jest dobre pytanie.
Another one down.
Awaiting orders.
Standing by.
Come on, fight me!
Odrzuciłem go od osłony.
Orders?
I może spróbujemy go trafić, tak? Czy jeszcze ja bym użył tą zdolność? I ultra shot.
You're fucked! Got 'em both!
O, jeszcze drugiego trafiłem.
Grub terminated!
Bardzo potężna zdolność to jest. Kolejny zdjęty.
Keep knocking them down. Go ahead.
Walta tutaj.
Setting up a perimeter.
Te hałasy to jest od nich spowodowane.
On the move. Bring it on, I'm ready.
All right.
Ile to będzie trwać jeszcze jedną turę, więc na razie nic nie będę robił w tej kwestii. Może bym dał punkt ruchu dla kogoś. Albo i nie.
Moving.
Okej, tutaj można się przedostać na dole. Więc chociaż o tyle dobrze.
Watch it! Here they come!
No, Boomer jest najgorszy.
Engaging!
Teraz jak mają te 2000 jednostek HP. Ja się boję, że zaraz zaczną walić. Właśnie jak teraz. O, o. Chociaż nie trafił.
They're in my sight.
A sam nie może podnieść się, no to gorzej.
Make it count! Go ahead. Yeah, show 'em! Moving to position.
Dobra.
Get up.
I read you.
Nie możemy tutaj nigdzie zejść. Nie możemy. No bo chociaż taka mała seria w niego pójdzie już.
Need a reload soon!
Szkoda, że na ich piła nie działa.
Ready. Lock and load.
Understood.
Wystrzał? A na przykład byś ty dostał w sumie. A może ty? Ty dostaniesz? Może ktoś umrzeć i właśnie mi się to nie podoba, że ktoś może umrzeć.
Watch it. Here they come.
Zwłaszcza, że wszystkie jednostki muszą przeżyć. Ale to nie jest prosta misja, jak ma się tyle boomerów. Jeszcze was przytulą zaraz. O, o. O Boże. No chyba, że będą takiego mieć zeza jak teraz.
Awaiting orders.
Dlaczego ty masz takie małe procent szans, że go trafisz?
Out of ammo!
I'm listening.
I'm listening.
Moving. Yeah. I'm listening.
Time to give them hell!
Lock and load.
Dobra, zabijemy chociaż jednego.
I'm listening.
Więc taka poprawka będzie.
And stay down.
Solid copy. Give them what they came for.
Dobra, dzięki.
Just what I needed.
Heads up! Locust activity!
Nie trafił? Nie trafił. A, to ty też. Dobrze. Widzę, że nie będzie tak źle jednak.
Time to go! I'm listening.
Standing by.
It's dead. Moving to position. Low on ammo!
Support on standby. Understood.
Dobra, zejdę tutaj na dół. My teraz poczekamy.
I'm ready. It's reloading!
O, przeładowałeś.
Now's our chance!
To wiecie co? Ja pójdę po to. Wrócimy teraz tutaj.
I'm listening.
Może tak. Chociaż jest szansa, że go zabijemy na spokojnie, więc... No właśnie.
Took you out. On it.
Udało się.
I read you.
That's our target.
Orders?
Tutaj pójdą medykamenty na tą postać.
Here, heal up.
Łap paczuszkę.
Bring it on, Grub!
Powinno się to wyleczyć, ale dziwne, że cię nie wyleczyło.
We're up.
Jakiś bug chyba to był, bo ciężko mi to powiedzieć. No jest odporny na truciznę, jakby co. Więc tutaj możemy wejść tą chmurę. Jack teraz tutaj leci.
Support ready.
Czekamy dalej.
Grubs are on the move.
A i wrogowie właśnie. Ten to jeden chyba nawet mnie walnił.
Let's make it happen.
Need ammo!
Looks dead to me.
O, ciekawa zdolność.
Standing by. Acknowledged.
Gunshot! Scratch one grub.
Dobrze, no to już uciekamy, bo nie ma co walczyć z nimi. Dobrze, udało się ta misja. Już się bałem, że ktoś umrze przez tych boomerów, ale jednak daliśmy radę. Zrobiliśmy też legendarną skrzynkę. Więc dobrze.
Otwieramy. Otwórz wszystkie. O, samo leczenie się i to dodatkowe legendarne ulepszenie. Bardzo fajny pancerz, jakby to powiedzieć. I to pójdzie do Rejny, bo Reyna na pewno pójdzie tam, gdzie będzie ta misja przeciwko właśnie, no, bossowi. Ostatni boss oczywiście jest w tej grze, bo mamy normalnie tego Brumaka, później Korsarz. No i ostatni boss, którego nigdy jeszcze go nie pokonałem, więc nie wiem, co to jest za boss. Więc to się okaże, bo teraz mamy misję fabularną, prawda? Knock, knock. I możemy dostać najlepsze ulepszenie, jakie jest w tej grze. Wow. No to to jest dość ciekawe. I troszkę się boję, <laughs> szczerze mówiąc, że aż taka nagroda jest. A ta misja właśnie pisze, że mamy pokonać tego jegomościa. Znaczy, a ty masz to, tam stabilizator. Dobra, to zostaniesz przy tym. A i tak Reyna dostanie w końcu. A, dostała. Nieważne. No to ci idą wszyscy tutaj. Bo raczej tak musi, nie możemy brać już innych tutaj żołnierzy. Dobra, także w tym momencie BTSW się kończy i prawdopodobnie to już jest przedostatni odcinek z tej serii. A ostatni odcinek to będzie właśnie zakończenie tej serii. Więc no cóż, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz. Jeśli się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba i dzwoneczek. Także trzymajcie się do następnego, także do zobaczenia. Cześć.